Ho, ho, ho! Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Awija i moi drodzy, witam was w Wigilię. Tak, dzisiaj jest Wigilia, prawdopodobnie część z was jeszcze nie pojechała do swoich rodzin, część z was nie przyjęła swoich rodzin, ale mam nadzieję, że za niedługo usiądziecie do tego cudownego stołu rodzinnego i wraz z najbliższymi osobami spędzicie sobie ten przepiękny czas. Oczywiście na samym starcie też chciałam wam życzyć dużo zdrówka, szczęścia i żeby wam się wszystko dobrze wiodło i spełniły marzenia wszystkie, dokładnie tak, Oliwia. I przede wszystkim zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. Ja się o tym przekonałam jakiś czas temu i mam nadzieję, że nikt z was się nie będzie musiał o tym przekonać, więc zdrówka ponad wszystko. I moi drodzy, dzisiaj jesteśmy w świątecznym, króciutkim odcinku z naszej wiejskiej historii. Stwierdziłam, że tak jak już od dawien dawna zapowiedziałam, że tutaj naszym simom też przydałaby się taka wigilia, troszkę inna, ponieważ może nie przy stole wigilijnym, tylko po prostu taka, w której sobie pojadą, odpoczną, gdzie jest śnieg, gdzie jest piękna pogoda. Mam nadzieję, że ta pogoda będzie piękna, chociaż na razie zapowiada się dosyć fajnie. Oprócz tego, że mamy tutaj naszą całą rodzinkę, to moi drodzy, mamy też i Krystynę, bo jakby to tak nie było, chyba jest Krystyna. Where is Krystyna, bro? Wydaje mi się, że powinna być tu Krystyna <laughs> jeszcze. No ale najwyżej będziemy po Krystynę dzwonić. Wydaje mi się, że nie widzę tej Krystyny. Dobra, ale tak czy siak przyprowadziłam tutaj naszą całą rodzinkę. Ja wam w tym momencie zrobię szybciutkie cięcie i po tym cięciu zobaczycie, jak udało mi się zdobyć tyle pieniędzy. Uwaga, moi drodzy, taki mały przerywnik, pokazać chciałam wam, ile udało się zarobić Finowi na jarmarku. Jak widzicie, jest to prawie 25 tysięcy simoleonów, 827 rzeczy sprzedanych. Będzie 25 tysięcy simoleonów, bo patrzcie, że jeszcze mi zostały do sprzedania jajka. O, jak tutaj przejadę, jeszcze 55 jajek mam do sprzedania. Tych nie będę sprzedawać. Sprzedałam wszystko, co było w ekwipunku, nawet jakieś takie drobne rzeczy jak banany, czy jakieś tam awokado, ananasa i tak dalej. Ponieważ chciałam zrobić sobie tutaj troszkę miejsca. Też sprzedałam całą beżową wełnę i białą, na odwrót pokazałam, ale tak, posprzedawałam też wełny, bo stwierdziłam, że i tak Merida już nie dużo będzie robić niestety rzeczy na szydełku. Raczej chyba będzie już spędzać czas sobie z rodziną, więc nie będą one nam aż tak bardzo potrzebne, a w przyszłości sobie najwyżej po prostu jakoś zdobędziemy. Nie sprzedawałam przysmaków żadnych, bo stwierdziłam, że one się jeszcze przydadzą. To jak widzicie, też za złoty przysmak moglibyśmy sobie trochę tej kasy wbić. Mamy złote mleko, ponieważ użyję je do jarmarku. Też mamy krowę w ekwipunku.
Więc tak by to wszystko wyglądało. Ja sobie teraz to sprzedam, 25 tysięcy nam dojdzie. I moi drodzy, jeszcze chciałam jedną rzecz sprzedać, a mianowicie będą to żaby. Oprócz dwóch żab, nie wszystkie osoby mają też żaby teraz w ekwipunku, ale to nic nie szkodzi. Wstrzymamy sobie trochę tą produkcję i tak o niej zapominałam bardzo, więc tamte żaby niech sobie będą, jak były. Będziemy uzupełniać reszcie, a sprzedaję tutaj 52 żaby w sumie. Też sprzedamy sobie je i cóż, widzimy się już prawdopodobnie w niedzielę. Ja Wam powiem, czy udało nam się zdobyć na jarmarku złoto, czy może jakąś inną rzecz. Widzimy się w niedzielę już na odpoczynku, gdzie będziemy też postarzać naszego Fina, albo ja Fina może wiecie co, postarzę sama, żebyśmy już mieli taki spokojny, bardzo spokojny wyjazd w góry z całą naszą rodzinką. Dobra, moi kochani, ja tak jak Wam pokazałam, udało mi się sprzedać troszkę rzeczy na jarmarku z Finem. I z takich tutaj rzeczorków, co się zadziało, to zostałam okradziona na jedną wstążkę, ponieważ tak jakby dostałam tylko wstążkę za drugie miejsce krowy, a za mleko miodowe nie dostałam żadnej nagrody, więc nawet komunikatu, więc jest mi troszkę smutno. Dalej tutaj Kevin zdobył 10. poziom w wytwarzaniu, Merida zdobyła 10. poziom ogrodnictwa i spełniła swoją aspirację. I z usuniętych rzeczy, które przez przypadek usunęłam, to usunęło mi się to, że Merida również wbiła sobie 10. poziom w dzierganiu, więc Meridę mam już całkowicie wręcz skończoną. Tutaj naszego piernika, no to trochę mu brakuje, ale no najważniejsze, że wytwarzanie jest na 10. poziomie, bo na tym mi najbardziej zależało. I z takich ważnych komunikatów jeszcze, to tutaj Krystyna jest naszą dziewczyną. Podróżuj, rozmawiaj. Nie wiem, czemu nie przyjechała z nami, ponieważ ją też zaprosiłam, ale mówi się trudno. Będzie bardziej rodzinnie, tak też może być. Zjedz coś, mój drogi. I moi drodzy, ja bym chciała, żebyście się powybierali tutaj, popatrzyli, co tu jest. Ja jeszcze nigdy nie byłam tej na górze Kairobi? Jakoś tak się chyba to nazywa. Co tutaj jest? Zamów jedzenie. Chodź, zamów sobie jedzenie. Zamówić możemy jakiś ramen z wołowiną. Ty jesteś chora w ogóle, widzę. Fajnie. Swędzenie, choroba. A dobrze, to może zaraz się ogarniesz. Kevin, ty idziesz coś tam ugrillować. A ty, mój drogi, zabrałbyś dzieciory i pojeździł na oślej łączce. Idź na narty wielokrotnie. Wy też chodźcie. Ty, mój drogi, też mi pasujesz bardziej jako narciarz wielokrotnie. I tutaj jeszcze ty, mój drogi, weź skorzystaj z toalety, nie odrabiaj lekcji. Niepotrzebne ci to jest. Idź na snowboardzie, pojeździ trochę. Jeszcze z takich kolejnych informacji jest to, że postarzyłam naszego Fina. A co nie możesz jeździć? Czemu nie?
Idź na narty wielokrotnie. Co się stało, że nie możesz? Gdzieś indziej powinnam to? Chyba że nie masz sprzętu. Chyba że problem jest z tym, że nie masz sprzętu i muszę ci jakoś sprzęt dokupić. Ale nie mam zielonego pojęcia, bo wiecie, nigdy z tego nie korzystam. No, ale tak czy siak chciałam powiedzieć coś. A, że Finn jest już dorosły. No, też tam z tą naszą Krystynką sobie życie powoli będzie układać. No, za niedługo będziemy żegnać naszą starszyznę, więc prawdopodobnie nam się tutaj wprowadzi do domu Krystynka. Tutaj widzę, że zapomniałam małą dynię schować, bo kupiłam trochę jej, ale się mówi trudno. Jeżeli chodzi o cechy, bo cechy wam chciałam powiedzieć, to zyskał on cechę dobry. Finn korzysta na razie z wyposażenia nart, ale one są dosyć kiepskiej jakości i nie do końca pasują. A tam, patrzcie jak jedzie. No, nogi przy sobie. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Ale ślady, patrzcie, jakie fajne pozostawił. I chyba one znikają. Dobra, one już znikają. Co prawda szkoda, że znikają, skoro nikt tu nie jeździł i skoro też z drugiej strony nie jest jakoś... Nie pada deszcz, więc one nie powinny jakoś bardzo znikać. Tutaj widzę, że jest coś lepszego, ale nie wiem, czy oni są gotowi na takie tej jazdy na większym stoku. Jeszcze z takich ciekawszych rzeczy, co tutaj mamy. Tutaj ty czekasz na jedzonko, rozumiem, tak? Czy już ty zjadłaś? A weź zamów jeszcze sobie schłodzona herbata z szałwią, może być. Tutaj w ogóle są te takie różne rzeczy, opatrzcie. Pokupuj tych kapsułek, ja to lubię te kapsułki bardzo. Tutaj mamy kup mydło i powidło, okej. Erik korzysta na razie, a to te same, te przychodzą te same rzeczy. Okej, pokupuj te różne rzeczy. Kevin to korzysta z innych rzeczorków sobie. Utknęło w automacie. Merida wypada z nadzieją, że czeka na swoją kapsułkę. Po chwili brudna, prawda, zostanie utknęła. No chyba, że zacznij kopać w to. Potrząśnij. Weno, potrząśnij tym, moja droga. No dopiero co zaczęłam kupować, a to już się psuje. No masakra. Tamci chyba się dobrze bawią. Dzieciory sobie śpią. W ogóle to tak... O, dobra, tej deski dla dzieciaków. Okej. Eliksir wymioty na nagłe wypadki. Hua. Maść ukojenie. O, może być jakaś taka maść. Nie wiem, co to za maść. To może być właśnie po to, co się ugryzło. Tak, pakiet uzupełniający z... Okej, to sobie też kupimy. Spray przeciwko stonogom, tablet.
Pij mniej, biegaj więcej, środek się, okej, no. Okej, niech będzie. Jazda na nartach jest... Tak, lubisz film jazdy na nartach. Nie będziesz miał w życiu okazji dużo z niej skorzystać, ale... Jak przywaliła. Ale chyba skutecznie. O, dobra. Mam nadzieję, że już nie będzie nic tam utykać. Wy biegacie, okej, no. Trochę ciężkie życie. Chodź, wiesz co, ty jesteś w sumie... Aha, musisz mieć do średniej trasy trzeci poziom. Kawałek pizzy. Pokupujemy, wieszcie co, troszkę tego jedzenia. I wrzucę do lodówki, to będą miały dzieciaki. Ale tutaj, patrzcie, na tą trasę możesz iść. Idź na narty wielokrotnie. Duża intensywność. No weź zjedź z tej oślej łączki. Ej, no patrzcie, patrzcie, czy będziesz w stanie wyhamować? Widzę, że hamowanie jest nadal to samo. Obolałe stopy. No. Oj, tam marudzicie, nieraz się jeździło w takich nartach za małych i się człowiekowi nic nie działo. Albo za dużych nawet czasami. Czekajcie, chciałabym tutaj wrzucić żarełko, jakie tam udało ci zdobyć. A też między innymi właśnie z Meridą tutaj troszkę rzeczy porobiłam, takich jak właśnie jakieś takie ozdoby. Nie sprzedawałam tego, bo może to, a nuż widelec jakoś wykorzystam. Myśl o członku rodziny. Możesz myśleć o członku rodziny. Weź sobie tutaj skorzystaj. I wiecie co? Ja chętnie bym wzięła ciebie, Merida i Kevina, żebyście sobie tutaj usiedli i sobie coś tam ze sobą porozmawiali, bo już dawno w sumie nie mieliście takiej okazji sobie porozmawiać. Jeżeli chodzi o jakieś rzeczorki, które można by zbierać, to niestety nie mam zielonego pojęcia, czy tutaj coś ciekawego by było. Dowiedz się więcej, zobacz festiwale, okej. To jest dalej jakieś przejście. O, jakaś ścinka była. No, dzieciaki zamiast się uczyć jeździć na nartach i korzystać z wolności, to odrabiają lekcje. Okej, tutaj, o Jezus, coś strasznie zacina, wiecie co, im dalej tej jadę. Ale nadal nie zmienia to faktu, że nie widzę niczego. O, tutaj jest jakieś wejście. Nie widzę niczego innego, co tu jest. Obejrzyj, tu jest jakiś, widzę, jakaś pamiątka taka. Nie wiem, czy mi się to jakoś bardzo z anime kojarzy. Ale troszkę tak, troszkę mi się kojarzy z anime. O, zamów jedzenie, a widzę, dobra. Sam sobie zadecydowałeś, że trochę kasy trzeba rozdać. Ty, jeżeli nie zoślej lącki czy nie szkodzi. Ty za to możesz zamiast rozmawiać z paniami, To możesz skorzystać z toalety. No, wróć na parcelę, skorzystaj sobie z toalety i skorzystaj sobie z z prysznica. Żeby nie było. No, a wy chodźcie sobie, usiądźcie. Ty miałeś tutaj usiąść i ty też miałaś tutaj usiąść. Ty za to, jak już zjesz. Nie mamy tutaj, widzę, że niestety nie mamy tutaj, o chociaż nie, tutaj jest jakieś miejsce takie większe, nakryj do stołu. Weź eleganckim nakryciem. Nakryjesz do stołu, tutaj zobaczymy, co jeszcze jakiegoś ciekawego mamy. I możesz w sumie porobić jakieś jedzenie. Wiem, że ty nie do końca potrafisz, ale przyda się na później. Takie, może jakieś świąteczne ciasto byśmy upiekli. Może być świąteczne ciasto. Trochę ci się ta, wiesz co, bluzka wcina, moja droga. A, ty już masz dość. Ty już masz totalnie dość, ty już nie chcesz nic zrobić. Merida też widzę, że ma dość, nie chce iść sobie usiąść ze swoim mężem. Ani trochę. Bo po co się raz w życiu kogoś posłuchać, co? Po co? Po kiego? Nie możesz tu nie tak usiąść. Ty za to rozpal tu. Wróć tu. Dziadzie, Kevinie. Kevinda, usiądź proszę, rozpal. A widzę, że patrzcie, że to jest zdejmowanie butów nawet. No tak, no bo w Azji się, wiecie, w butach nie chodzi. Ogrzej się. Pal pieniądze. Co tutaj? Ale przecież masz pieniądze. Przecież mamy pieniądze. Chyba że nie mamy wystarczającej ilości pieniędzy, żeby to robić jeszcze, no. Nie wiem, wydaje mi się, że już jesteśmy w miarę bogaci, jakby nie było. Narzekaj na zimno, romantyczne, okaż czułość, okaż mu czułość. Wyślij do domu z urlopu. Ale ty jesteś, Merida. Więcej sobie ożywioną rozmowę uprawiajcie. Podyskutujcie o czymś. Cześć, brat. Co u ciebie? Adoptuj z obowiązkiem opieki? Uuu. W sumie to...
Bash Yamful.
No chyba... Nie wiem, czy automatycznie ich adoptujesz, jeżeli rodzice umrą? Czy jak to będzie wyglądało?
Yuxanao.
Entuzjazm się sprawnością fizyczną. Czemu jesteś smutny? Muszę poćwiczyć kiepska jazda na snowboardzie. A tam przepierdujesz. Chodź, wróć do domku też. Dzieci w ogóle to sobie tam śpiechają. Mają gdzieś jakieś święta. Po co to komu? O, chodźcie sobie tutaj, usiądźcie, usiądź i rozmawiaj tutaj.
Merida, proszę, wróć. Ale bardzo denerwujące, wiecie co, to takie, że oni tak chodzą w jedną i w drugą. Usiądź, popraw sobie jakieś relacje. Ucz coś. O. Weźcie sobie, to jest jedna z tych nielicznych chwil, jedna z tych nielicznych chwil rodzinnych, w których możecie naprawdę sobie spędzić czas razem. Narzekaj na problemy. Musicie, wiecie co, wszyscy się ze sobą jakoś zapoznać, no. Moi drodzy, Wigilia jest. Świąteczny czas. Patrzcie, jak słodko. Aż sobie zatrzymam i wiecie co, zdjęcie zrobię, bo to jest akurat słodziutki, patrzcie jaki. O. Cudowny obraz ich razem. No jak pięknie. Jak pięknie, jak cudownie. Dobra. Ale prosiłabym was o dalsze rozmowy ze sobą. Szczególnie ty, która cały czas chcesz uciekać. Aha, dobra, widzę, że albo jakaś aktualizacja weszła, albo coś. Postać tutaj. Nie no, usiądź. Usiądź. Usiądź, ziom. I ty też tutaj usiądź. No i teraz sobie możecie porozmawiać dalej. No tu zjedzmy się słodyczami, więcej, przyjazne. Narzekaj. Widzę, że wszyscy macie jakiś problem zdrowotny, albo mi się wydaje. Jakoś coś z wami jest nie tak. Zapytaj o hobby. O właśnie, ty to mogłabyś z tym dzieckiem jednym i drugim w sumie trochę pogadać, bo jest, wasze relacje nie są jakieś takie najlepsze, bym to tak rzekła. Znaczy może nie to, że nie najlepsze. Nie jesteście jakoś bardzo ze sobą zaprzyjaźnieni. Takie mam wrażenie po prostu. O. Udawaj. A nie, nie udawaj, nie bądź złośliwy. Rozmawiaj sobie. Rozmawiaj o zwierzęciu jakimś, Kevin. Każ sprzątać, wyślij do domu, przyjazne. Błagaj o nowe <laughs> zabawki. Tak, myślę, że to jest odpowiedni czas, żebyś pobłagał ich o jakieś zabaweczki. Patrzcie, jak wszyscy mają gołe stópki. Ale ładnie to wygląda, że oni nie dosięgają tak. O, i się jeszcze rozświetliło wszystko.
Rozmawiaj o swojej pogodzie. Porozmawiajcie ze sobą. Tak, moi drodzy. Pamiętajcie o tym ogólnie, że jak są święta, to nie siedzimy z nosem w telefonach, tylko właśnie rozmawiamy ze swoimi bliskimi, bo ja wam powiem, że to jest może taka tendencja, że starsze osoby, młodsze osoby właśnie siedzą w tych telefonach i nic nie robią, ale jak jesteście już na przykład w takim moim wieku, to zaczynacie naprawdę doceniać to, że kiedyś to były takie święta, że się siedziało i mogło się gadać z tymi ludźmi, a się tego nie robiło, po prostu się nie wiedziało, że to jest aż tak ważne. O, widzę, że czas rodzinny, miłości i tak dalej się właśnie skończył, bo są jakieś już <laughs> pogróżki i jakieś dziwne uprzedzenia do innych osób. Tak, przytul jeszcze. No, udziel porady. Przytul. A też się przytulisz z nim tak słodko w boczek? Mam nadzieję, że tak. Weź, co jest dalej? Przyjazny. Narzekaj na słoneczną pogodę, chociaż nie narzekałabym, bo przez to, że jest słoneczna pogoda, to nie było aż tak zimno. Dobrze spędzać czas z tobą, to znaczy z tobą czas. O, okej, dobra, naprawdę lubię, gdy jesteś w pobliżu. Mam nadzieję, że twoje odczucia są podobne. Patrzcie, zaczęli się tutaj kolegować wszyscy ze sobą. Mam nadzieję, że powoli będzie coraz lepiej. Bo jednak wiecie, co takie trochę smutne jest to, że za niedługo nie będzie i Kevina, i Meridy, tak wiecie, no. Trochę się smutno człowiekowi robi, bo jednak się z nimi przeżyło dłuższą ilość czasu i będzie mi aż dziwnie mieć dwóch simów mniej, chociaż z jednej strony będzie na pewno to w jakimś stopniu przyjemne, ponieważ w końcu nie będę musiała ogarniać tylu simów, bo dużo łatwiej było ogarnąć odcinki i ogólnie wszystko, co się dzieje, jak było ich mniej. Ale z drugiej strony też no będzie tak smutno, no bo wiecie, niby kolejne pokolenie, zanim jednak do tego kolejnego pokolenia przejdziemy, no to na pewno będę musiała trochę pograć tą starszyzną. Myślę, że odcinki będą tak samo wychodzić, ale ja tak jakby będę grać sobie trochę więcej dni bez was. No, żeby was też nie zanudzać, zobaczymy jak tam się zrobi. O, patrzcie, dzieci się pobudziły, więc myślę, że to będzie taki odpowiedni moment, żeby skończyć w tym miejscu całą tutaj wigilijny odcineczek. Trochę sobie odpoczęli nasi simowie od tych obowiązków, porozmawiali ze sobą, spędzili czas z bliskimi. Mam nadzieję, że wy też będziecie mieli okazję spędzić ten czas z bliskimi.
Jak nie na żywo, to pamiętajcie, że jest dużo różnych dróg internetowych, w których będziecie po prostu mogli to zrobić. Więc życzę Wam naprawdę miłych i wesołych świąt Bożego Narodzenia i do zobaczenia, moi drodzy, jeszcze chyba w tym roku, w tych odcinkach, ale tak na wszelki wypadek też już w tym odcinku chciałabym Wam życzyć, żeby Wasz Sylwester był udany. Pa, pa!